Jarosława Kaczyńskiego. Raz jeszcze poinformowałem go o tym zarzucie stawianym panom Morawieckim w sposób oficjalny, otwarty. Te materiały są publikowane od dawna w internecie, zresztą nie tylko dla mnie i dla redaktora Podleckiego. Pan Andrzej Czyżewski o tym mówił. Zatem poinformowałem Jarosława Kaczyńskiego raz jeszcze o możliwości, ewentualności współpracy panów Morawieckich z WSI. Do pana Kornela Morawieckiego złożył, nie otrzymał oczywiście żadnej odpowiedzi od Jarosława Kaczyńskiego, no a później Kaczyński sprawił, że Mateusz Morawiecki został prezesem Rady Ministrów. Pismem z dnia 11 grudnia 2017 roku skierowanym do Kornela Morawieckiego złożyłem wniosek o doręczenie mi kserokopii jego oświadczenia lustracyjnego, tego, o którym było w piśmie do mnie IPN-u z Wrocławiu z 21 września 2007 roku. Nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Później skierowałem z kolei pismo z dnia 11 grudnia 2017 roku do Mateusza Morawieckiego o doręczenie mi kserokopii oświadczenia lustracyjnego,